Jestem Steve'em, ty.
Pan dzioba.
Dobra.
Ja chcę być Steve'em. Wy tacy ładni, ja jestem Steve'em.
Ej, czemu on...
Ej, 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 cicho, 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 cicho.
Czemu cię wbił w ziemię?
Ktoś, ktoś chce się przywitać oprócz mnie?
Ja.
Dzień dobry.
Panda, panda, panda.
Cześć.
Chodź tu, Krzysiu.
I już.
Biegnę.
Witajcie się. Coś jeszcze?
No.
Dzień dobry. Dobry.
Jo.
Cześć.
Hejtować gnoja łapa w dół.
Bartek to platfus.
O, co ty robisz, Zekori?
Bartek to platfus.
Patizek maluczki.
A ty jesteś pandą.
Pandy są najlepsze.
Nie podziobaki, ja się pocę mlekiem.
Ej, dobra, teraz, teraz nie trzeba się pomylić y, lochy jeden, co nie? Bo to jest, żeby nie, zap-, nie zapchaliśmy. Są wszyscy?
Jestem!
Jestem.
Dobrze.
Wszyscy są o tak. Co, ej, co, co to jest to tam?
Idę kampić do rogu.
Co to jest?
Czy damy radę?
Nie.
Dlaczego tam jest U F O?
Nie spytaj.
W Minecrafcie jest U F O. Róbcie screenshoty. A to, to jest chyba spawn.
Ej, <laughs> co?
Ty.
Zobaczcie na to. Ej.
Ja sobie, ja sobie kampię w rogu, się ode mnie.
Nie, bo wszedłeś dupą w ścianę.
Nie se... On tam, on tam będzie sobie tak siedział, siedział, a później pójdzie i gówno zostanie.
A.
W hide and seeka gracie?
No, możesz się przyłączyć.
Tak?
Jeśli jeszcze zdążysz.
No to do, do was dołączę, poczekajcie.
Za pięć złotych.
Weź Krzychu.
To się pośpiesz, bo jesteśmy w lochach jeden.
Aha, dawa, dawajcie jest taka zajebista kampa.
Oj, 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 zapełnia się, zapełnia się. Zapełnia się. dziesięć miejsc. Gra się startuje za pięć sekund, cztery, trzy.
A, a ja dopiero do Minecrafta wchodzę, to poczekajcie.
Chy- chyba nie zdążysz.
Za późno.
Za późno.
Ruszyło się już.
O, te, a to jest ta mapa, tutaj się nie ma gdzie
Next time. Cześć, jestem.
Szukając, szukającym jestem.
schować. Ej, dlaczego? Je, czym ja jestem? Co to jest?
Nie ma gdzie schować na lochach.
Ej, ja jestem... Co to jest? Jestem jakimiś, jakimiś
Kociołkiem pewnie.
Pewnie kal kaldron.
metalowymi drzwiami. Co to jest?
No to kartonem jesteś.
To jest to zło...
No,
To,
Kaldron.
kociołkiem.
To jest kaldron.
to z wodą?
Dobra, szukam was, murzynki.
Ta.
Nie szukaj mnie. Tylko dlatego, że jestem czarny?
Hmm.
Nie znajdziesz mnie, bo to ja robiłem tą mapę. <laughs>
Zdaje się, Bartek, bo rościsz chłopcze. Ja, ja tyle grałem, ja tak, że ja wiem to wszystko. Syćko znam, syćko.
Siedźko, siedźko, siedźko. Dobra, ja już mam takie, taką miejscówkę, nigdy mnie tu nie znajdziecie. Ja się tak tutaj, tutaj tak maskuję. Jestem tak zamaskowany.
A czym jesteś?
No.
Yy,
To ja idę po picie, jak wy się tam bawicie.
Zmaskowany.
metalowym czymś, yy, którym właśnie rzuciłem. Nie mam już tego.
Jeden już padł. Hmm, szukajmy, szukajmy więcej.
Co to jest w ogóle? Ale to fajnie wygląda, jak mam to na twarzy.
Taka rama, nie?
Nie, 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 nie. Mm, mm, mm.
Po Bartusiu. I co, Bartuś?
<laughs> Bartuś jest pandą. On nie, on nie potrafi mówić.
To było nie fair, bo poszedłem po picie.
Mhm.
On ma pandemię.
No jakie chamstwo!
Tralalala.
Wy tam.
Okej, teraz...
Jest, skąd was tyle już? Czuję się od was lepszy.
Szukajcie mnie.
Właśnie, szukajcie go, nie mnie.
I kolejny zginął.
Jak to wygląda?
Dziękuję bardzo.
Jezus. Jak to wygląda? Dlaczego to jest takie duże? To jest z wielkości mnie.
O, ściągnąłem to sobie z głowy.
Nawet większy.
O, jakiś piesek.
Ej, a... Ej, a ja sobie tą ramę ściągnąłem z głowy.
Ej!
O, jaki piecyk, cześć.
Ej, dlaczego ja mogę ściągnąć z głowy tą ramę?
Ja byłem tak blisko, a prawie przeżyłem.
Trzymam ją sobie w ręce. Zostaw mnie! Zostaw! Kurde. Ale ja trzymałem ranę, ramę w ręce.
A.
Czuję się bossem.
I jeszcze dwóch.
Ja ich znajdę, ja ich znajdę, ja ich znajdę.
D dwóch jeszcze.
Witaj Krzysiek zero dwa jeden na serwerze Hide and Seek.
Dobra. Nie ma, nie ma.
Przywitajcie go. On jest nowy.
O, cześć skrzynką.
No. O dobra, ostatni, ostatni.
Jest, jeszcze jeden. Kurde.
Nawalać po wszystkim. Lol, ja zabiłem.
Nie?
Pienek, pienek, nie?
Ja chyba zabiłem, chyba.
Pienek, nie?
Ej, czemu wy- mnie wywaliło?
Eee, no. Bo wygraliśmy.
No mnie też wszystkich.
Ej,
Jaki jesteś?
Ja wygrałem jednak, ja zabiłem.
atakujmy na wioskę może.
No to lochy jeden z powrotem? Czy jakaś inna mapa?
Jeszcze raz? Na lochy?
Może inna mapa, co?
Nie, na wioskę idziemy.
Inna mapa.
Na wioskę, na wioskę, na wioskę, na wioskę.
Ale zajęte wszystkie.
Która wioska?
Mm.
Na, na wiosce jeden się powinniśmy zmieścić, bo jest dwadzieścia cztery slotów.
To chodźcie na ten, na grzyby.
Już się skończyło?
Yy, tak, możesz znowu dołączyć jak
Chodźcie
Ale grzyby też trochę
chcesz.
na grzyb jeden.
lipa.
I, idę do was.
Grzyb jeden, dobra, wszyscy na grzyb jeden. Wbijajcie jaka ten. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, wszyscy.
Na grzyb jeden jesteście?
E, tak.
Te.
Ta.
Jestem.
sześćdziesiąt sekund.
Andrzej, poczekaj, zaraz ci powiem, żebyś luknął moje, moje na Minecrafcie. Zobaczcie, jaka kopia mierna.
Bartek, zapałem.
Oż ty.
Patrz, coś ci pokażę, poczekaj.
Nie, nie mogę teraz.
Eee. No zobacz szybko na, na, na TeamSpeaku.
Teraz. Nie, nie zobaczę.
Na TeamSpeaku!
Nie zobaczę. Nie zobaczę, bo...
Dobra, Zekori, powstrzymaj to parcie na szkło.
Bo jest, pew, jest pewien taki mały sekret, Adam.
On się boi patrzeć.
Ja, ja nagrywam i nie mogę zobaczyć. Ale to jest sekretem.
A jesteś słaby.
Jest, jest, to jest sekretem. Sekret. Nikt, nikt się nie dowie.
On się boi na to patrzeć. Tak.
Je, jesteś tu?
Dobra, to później ci pokażę.
Je, jesteś tu, Zekori? Bo on znowu się zapycha. I znowu nie zdążysz.
Nie, nie mam mnie za tobą, wiesz? Nie biję cię właśnie.
Krzychu, czemu posuwasz pandę?
Idź se stąd. Brzydki człowieku.
Krzychu.
Jesteś, jesteś tylko człowiekiem, nie jesteś po prostu godzien dotykać takiego czegoś wielkiego i ładnego jak y, dirt.
Jak dirt.
O. Jak powiesz, że nagrywa, to zaraz powchodzą.
Uuu, no jestem dynią.
Już jestem dynią! Tyle przegrać, jestem dynią.
Ja też, ty.
Ja, ja tutaj znam takie spoty, znam.
Też jestem dyngą.
Takie spoty, tak się schowam.
Jestem kowadłem.
Nikt nie znajdzie. A ja jestem... Nie
Kowadełgo.
Tyle przegrać, nie, dynią, dynią się nie,
powiem wam, czym jestem.
Jest tę książkę.
nie da tak łatwo schować.
Właśnie dynią jest strasznie łatwo. Według mnie, ale...
Nie, nie jest tak łatwo się schować, uwierz mi.
Masz same dynie, chłopie.
Ale jest to, że ten, że, dim, że jest to stamina, nie ma staminy i mogą sobie nawalać po wszystkich dyniach. Ja tak robię. O, już szuka, szybko.
Już?
Już szuka?
Ty ja,
No.
Ja się jeszcze nie schowałem.
ty ja jeszcze się nie skampiłem.
Ja, ja widzę nick.
Ja tak samo.
A ktoś z was szuka?
A ja się schowałem, nikt mnie nie znajdzie.
Dobra, tu mnie nie znajdą.
Hidor z Boruto, dzieci.
Dobra, się skampiłem.
Uuu, jaki chamski. Jaki chamski tekst. Ojojoj. A się cicho robi, bo wy macie wszyscy na guziku. Nie ma, nie ma szumu, a ja lubię, jak jest szum. Szumy są fajne. <laughs>
Ała.
<laughs>
Czy widzę tego murzyna?
Oh my god, Jezus, jaki śmiech, sorry.
Ej, zamknij japę.
To się wytnie.
Czemu dostałem miecz? Po co mi ten miecz?
Do obrony.
No, knockbacka ma.
Aha.
Ej, chodźcie, szukającego zabijemy.
O właśnie, dobra, chodźcie, chodźcie wszyscy.
To szuka. Gdzie on jest? A, on jest koło mnie. Dobra, to dawaj. Ja z dynią.
Dobra, ja już, ja już chodzę. Jestem, jestem Jackboxem.
Biegnę dynią na niego. Ja jestem dynią.
Dobra, ja wychodzę z tego domku i lecę.
Dynią.
Dobra, yy, gdzie? Gdzie? W którą?
Dawajcie go zabijemy, znajdźmy i zabijmy.
Ej, znalazłem jakiegoś bookshelfa, kto to?
Ja właśnie tutaj widzę biegający...
O, ja też widzę, ja też widzę Bookshelfy dwa.
O to chodzi do mnie, kim jesteś?
Widzę sobie, widzę
To ja, ja jestem Jack,
Jesteś
sobie biegnie.
jestem Jackboxem.
jukeboxem?
Ktoś jukeboxem tu lata non stop wokół
No to...
To jestem ja.
mnie.
Jakiś bookshelf, widzę sobie biegnie
A ten drugi
<laughs>
z bookshelfem.
bookshelf to ja.
Chodźcie zabić tego szukającego.
Dobra, gdzie szukający?
O, czekaj, czekaj Bartek, czekaj, czekaj.
Trzeba go zabić. O, jest tu jeszcze jeden.
Widzę sobie Bartek.
Ej, chodź za tym bookshelfem, chodźcie tu.
Tam w budynku jest.
Tam on ucieka.
<laughs> Ciekawe skąd się to kowadło tu wzięło.
O, jest, jest, jest dynia.
Ej, Bookshelf, wróćcie na tą górkę z...
Jest dynia, ale tutaj, tutaj jest dynia, chodź do nas.
Celeum.
Chodź do nas lepiej.
No dobra, i- idziemy, idziemy, on jest tam w środku.
Tu, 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 tu jest. Ej, gdzie wy jesteście?
Ja jestem
Nie, my jesteśmy...
No w tym budynku tam, gdzie on jest.
skąpiony.
Ja nawet nie wiem, za kim idę. On tutaj... Dobra, bijemy gnoja. Bijemy! <laughs>
A, no, zginąłem!
LOL, fuck!
<laughs>
Zab- zabiłem go.
Takie fragi się posypały, ja nie mogę.
Zabiłem. Zabiłem.
Ilu typa zginęło? <laughs>
Zabiłem.
<laughs> Jaka bania.
Ale Power nie zginął.
No bo jestem cheaterem.
Ja też nie.
Ja się chowam, bo mnie złapią. A ja, a ja nie lubię być łapany.
Bo ja tam tankowałem, dlatego. Cieszcie się.
Tak, tak.
I ja myślałem, że go będzie prościej zabić.
Chodź się, Power, schowaj przede mną.
Ja już jestem schowany, skukany.
Ej, gdzie jesteś? Ten,
Wiesz, mam
Bo musisz
Andrzej.
drewniane miecze, on ma żelazną zbroję.
skakać, żeby go zabić.
Fajne pytanie, ja, ja jestem blokiem, ty jesteś szukającym. I gdzie jesteś? No, opowiem ci.
Nie, ja jestem tym bookshelfem.
Mhm. Nie uwierzę
A w
No serio.
ci.
którym mieczu się kampisz, Tgu?
Ja tutaj, a co?
Aha, dobra, to już wiem. No, zaraz u ciebie, zaraz u ciebie będę.
Podajcie kordy na siebie.
Polskie litery na Minecrafcie, jak to wygląda, takie mniejsze są.
O fuck, ktoś mnie bije!
Ajajaj.
Matildek
Poszedł sobie.
Mam nadzieję, że boli.
zginął. Siu, siu.
A to jest wkurzające, że nie ma żadnej staminy ani nic i kapa życia.
Chła, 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 chła.
Nie mieliśmy lagów, on się nie mógł ruszać, bo go tak nawalaliśmy, chyba że... No ja nie wiem.
Obok mnie ludzie cały czas przebiegają i mnie nie mogą znaleźć.
Ej, podaj kordy.
Mnie nigdy nie znajdą. Jestem nieśmiertelny, jak tutaj podejdą, to zabiję ich na nodusie. Dobra, nie mam nodusa.
Jakiś prosek, prosek chyba będzie mnie bił.
Gdzie?
Się znowu chowam. Nie, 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 nie powiem wam, gdzie się chowam. Ale ja się tutaj zawsze chowam. Takim, no, pod, w podobnym miejscu.
Nie, znaleźli mnie!
Chowający detekory zginął.
Nie, a miałem taką O P kompę.
O P kompę?
Tak, O P kompę.
Kompy.
Ja sobie pobiegam.
Idę was pozabijać, chłopaki. Wiem, że
Nie.
Idziemy później na wioskę.
trzeba...
Nie, dzięki, nie skorzystam.
Nie, nie złapiesz mnie.
Wioskę.
Boomboxa trzeba zabić.
Ja się, na, na, ja się nasmarowałem waseliną i schowałem się w miejscu, które ci się nawet nie śniło.
Odbyt?
Pewnie pod siebie żeś klocki stawiał i żeś wszedł na jakiś budynek.
A da się tak?
Nie.
Ale ja nic nie mówiłem.
Nie da się.
<laughs>
Da się. Da się.
Nie da się.
Nie da się, cicho. A chyba, chyba, chyba wam się nie uda. Nie, dlaczego się teraz?
Chyba. A podaj kordy na siebie.
E, już, e, F trzy. E, proszę ja ciebie, moje kordy to... Kurde, gdzie są kordy? Jak się podaje kordy?
F trzy.
A później?
Mówisz, otwierasz usta i ble, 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 ble.
A później?
Nie wiem.
A, a, a,
Idziesz do łazienki i się myjesz.
a później?
Nie wiem, idziesz spać. Jeszcze musisz umyć ząbki, paciorek, widzę jakiegoś sobie bookshelfa.
A później?
To ty, Bartłomieju?
Nie.
A później?
Ej, tu jest penis narysowany.
Jaki pitol się podsadził?
No, chodź to do mnie, no.
Co za... Chodź tu, pitolku.
Dobra, <laughs> koniec. Ej, dobra, cho, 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 na, na wioskę, żeby były
Ej, chodźcie w wioskę.
Znalazłem
Wioska jest
wszystkie mapy.
najlepszą kapę ever.
zajęta.
Ej, tam obok chodzą wioski.
Eee, na, na wioska trzy, tam się zmieścimy. Chociaż nie, to już jest w tle.
Ale jakie teraz jest zajęte wszystko?
No dawaj. A no.
Ej, to co, robimy cięcie, aż wioska będzie wolna?
W jakim tle? Chyba w grze.
Ej,
Bo przydałoby się
Nie.
tam jest jeszcze druga.
Ej, możemy iść tam gdzieś na boki.
zagrać już wszystkie mapy.
Śnieg. G.
Idziemy
Tam jest to
O, co tam jest? Co tam
na wioskę tam po
samo.
jest jeszcze?
prawej.
A wszędzie będą, wszędzie są te same.
Ej, to co, cięcie?
Też zajęte wioski?
Cięcie
Nie,
Nie, nie rób
Ciemny,
wioski.
tego.
cien, ciemny pycie.
Cięcie, cięciunio.
Zobaczę z drugiej strony.
Dobra.
Hmm, hmm, hmm.
Wioska.
Chłopaki, oznaczam cię, o, o, oznaczam, o, o, coś tam, bla, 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 cięcie. Dobra, jesteśmy z powrotem. Nie musicie się witać, nie, nie będę wam rozkazywał.
I gdzie wchodzimy?
Dzień dobry.
Na, na wioskę trzy. Szybko, zanim się ten... Nie, ja mam chyba laga.
Dobra. Kabum.
Chyba mam laga. Nie, coś się rusza.
Wioska trzy, dawaj, szybko.
O, na wiosce to mnie nie znajdziecie.
Tu jest dużo miejsc, więc spoko.
O, dobra, jestem, jestem.
Hmm, hmm, hmm. Oby nie był tym szukającym.
Wbiłem. Mam ostrego laga, ale wbiłem. Jestem. Dobra, już się nie laguje. No, mam prawie.
Ja nie chcę być szukającym. Nie chcę być szukającym. Ja się boję być szukającym, nie.
Nie. Nie, nie chcę. W ogóle gdzie się podzieli wszyscy? Dlaczego odeszli? Będzie smutno. Zostało nas kilku.
Tak to ma być. Przecież wszyscy są, co ci chodzi.
Nie, jest nasz e, trzech.
Tylu i nas było, tyle nas jest.
<laughs> Nie. Zaczynamy odcink, od, odcinek w sześciu, zostaje trzech.
Mhm.
Przypadek? Nie sądzę.
No bo mamusia zawołała i poszli.
Obiadek.
Albo zmienili się na stałe w bloki. Już nie wrócą.
Albo mają rozwolnienie.
Ale to mi się po prostu nie
Podoba mi się to.
O!
O, o, zgadnij, zagadnijcie, kto szuka.
chce mówić.
O.
Pięknie.
<laughs>
I mnie nie znajdziesz, parówko.
Za chwilę zostaniesz zateleportowany.
Ej, dawajcie zabijemy go.
Nie zabijecie
Lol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 o.
Ja w tej mapie lubię
mnie, ja takie karta gaming
Zabijmy go.
skakać po dachach.
zrobię. Nigdy mnie nie zabijecie. Nigdy. W ogóle mało... O Jezus, duża ta wioska. Myślałem, że to będzie taka wioska village. A tutaj widzę, że, że się postaraliście.
Jaki nodus.
Ej, nodusy działają na bloki na hide and seek. O, jak uciekają bloczki.
No wczoraj gościu biegał.
Idę po was. Idę po was. Ba bardzo, bardzo powoli, ale idę po was. Idę.
Cieszy mnie to niezmiernie.
A mnie też.
Widzę cię od tyłu.
O, cześć.
To brzmi. Dlaczego ty... No, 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 no.
Tutaj jestem, ej, patrz.
Biję, walłem jakiegoś bloka, ale gdzieś mi uciekł.
Ej, jak ty tam żeś wlazł?
Ucie... No, wodospadem.
Krzyśgu zginął.
Ej, tutaj, tutaj, patrz.
Zginął, zginąłem go?
Tu, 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 do góry, do góry, do góry.
Gdzie?
Andrzej.
Nie
A, mam cię.
Ja?
dostałem miecza do obrony.
Cześć.
A jestem piecyczkiem.
Tam jest jeszcze jakiś kolega twój.
Ja jestem piecyczkiem. Dispe- A nie, dispenserem jestem.
Może?
Widzę od góry, jak sobie biegacie.
Jest wysoki. Ale to wysokie. Ty, ty latasz, cheaterze jeden. He, przypadkowy crafting bench? Nie sądzę. E, to był taki...
O, widzę jakiś piec, crafting table.
Jak tyś tam weszedł? A, dobra, tędy.
O, Krzysia widzę.
Nieważne. Ej, gdzie jest mój falling damage? O, fazer ze mną chodzi. Fazer.
Krzysiu.
Fazer. Piszę fazer, będzie fazer.
Taki fazer.
No piszę fazer.
Taki fazer.
Piszę fazer na niku.
Faser jak już coś.
Może jeszcze Kuba rozpruwacz, co?
Też.
Ja dobrze wiem, co mówię.
Słucha majtki na dnie morza.
Jaki Enfield dziwny. Ej, no
Gdzie
Ej, tutaj
gdzie?
jesteście?
jestem, faszer za tobą, z tyłu.
Gdzie jesteście?
Do góry, do góry.
Gdzie? Nie bawię się tak.
Wiecie, mi się coś... Chodźcie, chodźcie mnie zabić, bo ja was nie znajdę. Chodźcie, proszę. Ładnie proszę. Bardzo ładnie. Nie to nie. Wypchajcie się. Znajdę was. Nie, nie znajdę.
O, pan, spójrz do góry, odwróć się, tam gdzie się spełniujesz i spójrz do góry.
E. E.
Teraz mnie widzisz? Tu gdzie się spełniuje na ten, ten, ten duży budynek.
<gasps> Widzę. Widzę.
Nie widzisz.
To chyba nie ty, ale widzę.
No to nie ja, teraz gonisz kogo innego.
Ale on, ja go widzę. Ja, jak on tam wlazł? Przecież... Czyli tu jeden.
Kurde.
O, crafting table uciekł.
On zapewne przeszedł po całym tym, żebym ja go... No nie, dajcie mi łuk. Dlaczego nie ma łuku? <laughs> Jaki gościu?
Ale kto?
Tam taki crafting table stoi na samym czubku drzewa. I się jeszcze rusza. Ja tam nie mogę wejść.
Gdzie?
Nie. E...
Gdzie ty jesteś? O, pode mną jest Krzychu.
No jestem koło muru. No, on, on se gania tutaj koło mnie.
Gonię cię w crafting table.
On mnie ignoruje. No, we dwóch, tak, tak. Cheatuchy jedno, obydwa.
Nobody.
Nobody.
Faszer, zobacz na te...
Jak wy to zrobiliście?
Mm, no.
No, no, na te, no.
Na wiatrak.
Uh-huh. E, jak wy weszliście na ten mur?
Gdzie ty jesteś na wiatraku? Nie widzę cię.
Chyba, chyba was mam. Znajdę was.
Jestem na wiatraku.
Ja jestem naprzeciwko wiatraku w budynku.
Przecież Bartek ma flya. Gonię za jakimś bookshelfem.
<laughs> Nie, ja się podsadzam klockami.
<laughs> Ja tak samo.
<laughs>
Ci duchy jedne. Przecież ja nie mam klocków. Ja gonię za jakimś marnym, nie wiadomo czym. O, blokiem Wooda. Przecież ja was nie zabiję.
O, ktoś zginął sobie. Jakiś kruszyna.
Antynodus. Gdzie jest Antynodus, kiedy jest potrzebny? Antynodus cofa chyba, jak się używa bloków, a nie? No, głupi Wood.
O, jakiś pode mną jest jakiś Jakub był.
Dobra, zginął. Yy... Jaki troll!
No dalej. Minutkę macie, dalej, dalej.
Wygraliście tą rundę. E, ten dirt mnie zaprowadził do miejsca, z którego nie da się wyjść. Ja go tam zabiłem, ale teraz nie wyjdę. Życzę powodzenia moi, moim kolegom w szukaniu. Ja tutaj sobie pooglądam. Jestem spektatorem. Nie mam Optifine'a nawet, żeby spektatować jak prawdziwy spektator.
Heb, coś tam jest nade mną. Heb.
Ej, ale na serio, dlaczego tutaj... Jakby tutaj jest taki półblok, który jest postawiony tutaj, jakby specjalnie go postawili, tak żeby nie można było wyjść. Wszędzie płotki, nie mam bloków.
Bartek, ty jesteś tym?
Bo widziałem, jak jakiś ten piecyk zeskoczył.
Ja, Jakub się na mnie gapi.
Szelfem?
No, jestem na wiatraku. Na...
Spójrz na, naprzeciwko siebie, widzisz mnie? Na tym domku ja jestem dispenserem.
Hmm.
Y...
Skoczył tu ze mną, no dwóch nas tutaj jest zatrapowanych. Może, no idzie trzeci, te, też se wskocz.
Patrz, hops, hops, widzisz mnie? Teraz skaczę.
Też, też. No skocz.
Bartek.
No wiem, gdzie jesteś. Ja jestem na wiatraku.
<laughs> Widzę cię.
Jaki, jakie gościu, no wskoczył tu ze mną. Zbroję se ściągnę, bo po co mi?
Jej.
Cheater, cheatuchy jedne.
No jak idziemy teraz?
Dobra, koniec, koniec, chodźcie, idziemy się pożegnać. Chcecie stać koło mnie, jak się żegnam?
No.
Ja wiem, że chcecie. U.
Nie, nie chcemy.
Blade twarze mówią hołk wodzowi tęgiej pały.
Dobra, więc to był serwer hide and seek z minecraft kropka org kropka p l i, i to była chamska reklama.
Kciuk w dół i unsubscribe.
To, to wszystko było zaplanowane,
Tak.
Jeszcze jakby jakieś suby były.
żeby zrobić chamską reklamę i, i papa i coś jeszcze chcecie powiedzieć?
I zhejtować gnoja.
Oprócz pa?
Ciao. Ciao, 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 ciao.
Pa.
Bartek i tak jest rudy.
Hejtować gnoja łapa w dół.
No właśnie. Właśnie, jak wam się nie, jak wam się odcinek nie podobał, pamiętajcie o łapce w górę pod e, komentarzem elementa, hejtować gnoja łapa w dół. Dziękuję i do widzenia.